Dzisiaj chcieliśmy Państwu opowiedzieć o nowej ofercie Play Online, Play Online All Inclusive. Zgodnie z trendem, który zapoczątkowaliśmy jakiś miesiąc temu, wprowadzając naszą ofertę All Inclusive, dzisiaj All Inclusive w Play Online i zaraz zobaczymy, na czym to będzie polegało. Teraz już panowie, którzy siedzą tam pod ścianą, żałują, że się nie przesiedli. To jest kolejna nowość w naszej ofercie. Ja przypomnę tylko, że Play Online to nasza oferta od 2008 roku. Wtedy rynek mobilnego internetu wyglądał zupełnie inaczej niż w tej chwili, bo była to oferta droga, luksusowa, nie dla każdego. A to, co zrobił Play, to wszedł z ofertą, która była dostępna dla wszystkich. Z ofertą, która spowodowała, że internet mobilny stał się dobrą, realną alternatywą do internetu stacjonarnego i czymś, co można wykorzystywać, będąc nie tylko w swoim miejscu zamieszkania.
Kupić baterię szafka krajowa. Jest okejka.
Później wprowadzaliśmy i niższe abonamenty, bo ten próg wejścia do mobilnego internetu obniżyliśmy do 29 zł w 2009 roku. A w zeszłym roku mieliśmy również nową ofertę i bardzo szybki przyrost klientów. My oceniamy, że ten rynek mobilnego internetu nadal dynamicznie rośnie i naszym celem jest to, żeby być na tym rynku, mieć co najmniej 25% udziałów, czyli być graczem co najmniej tak dużym jak pozostali operatorzy na rynku.
Miałem przez roku ten internet za ceny, czyli 45 euro.
A jak to chcemy zrobić?
Free.
W tym roku wprowadzamy mobilny internet w ofercie All Inclusive i to, co chciałem Państwu dzisiaj pokazać, to jest, czym ta oferta będzie się wyróżniała na rynku i na koniec pokazać, jak ona będzie promowana.
Wtedy jeszcze O. Kartę transfer. To by się przydał, bo jakby przeprowadził do mnie marne. Z kim się dogadać?
To, co Play robi zwykle, czyli walczy ceną.
No to normalnie tak?
To, co staramy się zawsze pokazać, to jest najlepsza oferta za najlepszą cenę i robiąc porównania do konkurencji, widzimy, że Play Online All Inclusive nadal będzie tego typu ofertą. Zaczynamy już od 15 zł, czyli znowu obniżamy barierę wejścia do mobilnego internetu. To jest sytuacja, w której wielu klientów, posiadając internet stacjonarny, chce mieć możliwość dostępu do internetu poza miejscem zamieszkania i w związku z tym 15 zł to jest taka kwota, która naszym zdaniem powoduje, że ten rynek będzie rósł. Klientów, którzy będą posiadali podwójny dostęp, czyli zarówno dostęp w domu, jak i dostęp poza domem, dostęp mobilny.
Po drugie, zwiększamy znacząco limity transferu danych. Maksymalnie w nowej ofercie Play Online All Inclusive będzie to 19 gigabajtów. To są już transfery, które powodują, że również przy wykorzystywaniu tego internetu jako podstawowego dostępu do sieci można używać tego zupełnie swobodnie i nie martwić się o to, ile mamy transferu. Kolejną rzeczą, myślę, na którą Państwo czekali, to jest przyspieszenie transmisji w Play Online. Zwiększamy w najwyższej opcji możliwość transmitowania danych z prędkością 4 mega na sekundę. To są prędkości, które są już porównywalne z prędkościami osiągalnymi dla większości klientów w sieciach stacjonarnych. Jak wiecie Państwo, nasza sieć od strony technologicznej ma możliwość transferowania do 21 mega, natomiast my zgodnie z naszą polityką, że chcemy dostarczać to, co obiecujemy, nie robimy tak jak nasza konkurencja, ogłaszając 21 czy 42, co w praktyce oznacza najczęściej właśnie 1, 2 czy 3 mega. Będziemy się starali, aby maksymalnie zbliżać się do tego, co reklamujemy, czyli w naszej ofercie będą dostępne prędkości od pół mega do 4 mega. Dlaczego All Inclusive? Dlatego, bo włączamy tutaj to, co znacie Państwo już z naszej oferty postpaidowej, czyli bezpłatny i nielimitowany kontakt poprzez portale społecznościowe. Tym razem wybraliśmy cztery, naszym zdaniem jedne z najbardziej popularnych w Polsce, czyli znany i lubiany Facebook, którego podobno ktoś chce zabronić reklamowania. My, mam nadzieję, jeszcze zdążymy. NK, nasza klasa, Golden Line i LinkedIn. Pojawiły się tutaj dwa portale społecznościowe bardziej zwrócone do rzeczy związanych z poszukiwaniem pracy, utrzymywaniem kontaktów biznesowych. Naszym zdaniem te portale powodują, że oferta Play Online All Inclusive będzie bardziej do klientów przemawiała. Ruch generowany do tych portali jest zerowany, podobnie jak w przypadku oferty postpaidowej, także będąc na Facebooku czy na LinkedInie nie jest to zdejmowane z naszego miesięcznego transferu danych, w związku z tym możemy przez cały miesiąc bardzo swobodnie używać tych wszystkich portali. Kolejną rzeczą to jest nielimitowany internet każdej nocy. To jest oferta, w której wykorzystujemy czas, kiedy nasza sieć jest mniej obciążona. W naszym przypadku to będzie od północy do godziny 9 rano. Ten nocny transfer w wyższych taryfach jest już wliczony w cenę abonamentu, w związku z tym klient uzyskuje możliwość bezpłatnego transmitowania danych W tej porze nocnej. To jest oczywiście przydatne wtedy, kiedy klienci chcą ściągnąć jakieś większe pliki. Jest to ciekawa opcja, która wykorzystuje dobrze zasoby sieci. Wiadomo, że w nocy ta sieć jest dużo mniej obciążona. No i oczywiście sieć, czyli dostęp do największej w Polsce sieci 4G. Przypominam, że ta sieć cały czas rośnie. Zaczynamy dostawiać kolejne nadajniki i tak jak zapowiadaliśmy, pod koniec kwietnia powinniśmy osiągnąć zasięg 80% klientów w Polsce. To będzie i jest największa sieć 4G w Polsce, która umożliwia klientom transmisję danych taką, która po podpięciu do laptopa daje takie doświadczenie klienta podobne do tego, jakie osiągamy w sieciach stacjonarnych. To jest ilustracja, którą przypominamy, jak wyglądała nasza sieć w grudniu. Jest to sieć, która jest podobna do sieci naszej konkurencji, a to jest sieć, jak ona będzie wyglądała pod koniec kwietnia. Jeszcze raz pokażę, bo to graficznie bardzo fajnie wygląda. Taka jest zmiana. Mamy nadzieję, że w związku z tym klienci, którzy będą korzystali z Play Online'a, będą zarówno w tych miejscach, jak i będą się poruszali, będą mieli dużo większy potencjał do tego, żeby wykorzystać dane. O, wróciła nam prezentacja. To, co już do tej pory mieliśmy, czyli możliwość przetestowania każdej z tych ofert przez 7 dni bez zobowiązań. Te testowanie jest czymś, co pozwala klientowi sprawdzić, jak działa usługa, jak wygląda kwestia zasięgów w danej lokalizacji, czy parametry tej usługi są odpowiednie. To jest coś, z czym wchodziliśmy 3 lata temu i utrzymujemy to. Naszym zdaniem jest to bardzo fajny mechanizm, który skłania klientów do tego, żeby przyjść i wypróbować ten internet. A to dokładnie jak wygląda oferta. Mamy 5 poziomów abonamentów od 15 zł do 79 zł. W tej ofercie za 79 zł mamy prędkość transmisji 4 mega. W tej opcji mamy również nocny transfer wliczony. Jest on również wliczony w ofercie za 59 zł, natomiast usługa pakiet społecznościowy, czyli ten zerowany ruch do tych 4 portali, o których mówiłem, jest obecna we wszystkich naszych ofertach. W tej najmniejszej ofercie Play Online 15 za 15 zł klient ma również możliwość wyboru, czy ten dostęp ma być dostępem wliczonym w postaci ilości gigabajtów, czy w godzinach. To jest 30 godzin, czyli godzina dziennie. To w przypadku tego, kiedy wykorzystujemy okazjonalnie dostęp do internetu mobilnego, jest to bardzo fajna usługa do kupienia sobie jako backup, jako rzecz, którą wykorzystujemy wyjeżdżając na przykład na wakacje.
Specjalne promocje. Oczywiście promocja dla naszych abonentów. Ci klienci będą otrzymywali wyższą taryfę w cenie niższej, czyli na przykład płacąc 59 zł będą otrzymywali tą ofertę za 79 zł. Podobnie w przypadku tych klientów, którzy posiadają już modem i nie potrzebują dodatkowego modemu od nas. Dodatkowo ci klienci mają możliwość zawrzeć umowę na 12 miesięcy.
Tutaj.
No i oczywiście nie zapominamy o studentach, gdzie ta umowa jest na 12 miesięcy i dodatkowy rabat na 2 miesiące, czyli synchronizujemy się z rokiem akademickim, który trwa 10 miesięcy.
Prawo publikacji.
Sprzęt. Wprowadzamy nowy sprzęt w postaci modemu 4G, czyli takiego, który może w pełni wykorzystać możliwości naszej sieci.
Nie, nie ona. No, się wkurzyła. Zajebiście. Już znałem.
Wszystkie te urządzenia wspierają UMTS 900, czyli w całym zasięgu sieci Playa, który Państwo widzieli, te modemy będą działały.
Fajnie. No.
Zwrócę uwagę na te kieszonkowe hotspot Wi-Fi'owy. To jest bardzo fajne urządzenie, które powoduje, że możemy mieć sieć mobilną dzieloną między kilku użytkowników w bardzo intuicyjny sposób. Po prostu to działa jak nadajnik Wi-Fi'owy. Może być również zasilane bateriami, także można naprawdę urządzić sobie jakby hotspot Wi-Fi'owy, nie wiem, na działce pod Warszawą i dzielić się tym zasięgiem z innymi naszymi znajomymi czy przyjaciółmi. I porównanie do konkurencji. Jeśli chodzi o ceny, to nie mamy wątpliwości, że to jest najbardziej konkurencyjna oferta. Jak Państwo nas porównają, nie wiem, z Blueconnectem 59 zł 4 giga, Play Online za 49 zł 7 giga i podobnie w postaci pozostałych konkurentów, także nie mamy wątpliwości, że jest to najbardziej atrakcyjna w tej chwili na rynku oferta mobilnego internetu. Również jeśli chodzi o nocny transfer, to jest to oferta, która oferuje zarówno szerokie godziny, czyli od 24 do 9 rano, jak i bardzo korzystne rozwiązania cenowe, bo jest to wliczone już od 59 zł w ramach abonamentu. To jest tyle o naszej ofercie Play Online. Jej sprzedaż rozpoczyna się od jutra. Od jutra również nasi klienci korzystający z dotychczasowych ofert będą mieli możliwość zmiany na tą ofertę. Liczymy na to, że dzięki temu Play nadal będzie bardzo dynamicznie rósł w tym segmencie Mobilnego dostępu do internetu. Przypomnę, że tak jak już informowaliśmy, na koniec roku 2010 posiadaliśmy 700 tysięcy klientów korzystających z dedykowanego dostępu do internetu. Myślę, że należą się naszym modelom małe brawa.
Bardzo dziękujemy. Dziękuję bardzo. Dziękuję za tą część prezentacyjną. Oczekuję pytań jakichś, może Państwo macie jakieś pytania dotyczące Play Online'a. Tak jak Bartosz powiedział, koniec roku.